Whoever said love don't cost a thing lied. I couldn't begin
To jest zaszczyt, żeby grać dla reprezentacji i zawsze to było jakieś marzenie, żeby w niej być. Każdy z zawodników wie o tym, żeby znaleźć się w reprezentacji. Najważniejsza jest gra. W Rosji raz grywałem, raz nie grywałem. Tutaj gram praktycznie wszystko i przyjście tutaj zwiększyło szanse na wyjazd.
light years away.
Przepis na dobrą atmosferę w drużynie jest JĘDRZEJCZYK, ale żeby była jeszcze lepsza atmosfera, to jest ważne, żeby był JĘDRZEJCZYK i dobre wyniki.
Ostatnio królują jego skarpety chyba takie czarne, którym wszystkim wkłada po kolei, z dwoma paskami, takie jakie były modne 15 lat temu.
Wydaje mi się, że te skarpetki przejdą do historii tego klubu, bo już tych skarpetek nie ma w ogóle w szatni, ktoś je zabrał i chyba w nich ogólnie chodzi.
Pozytywny człowiek, który potrafi zrobić nawet w najgorszym momencie atmosferę.
Bardzo miło usłyszeć od Kuchego takie słowa i duże uznanie dla niego.
Wyjechał do tej Rosji, tam się nie odzywał, przyjechał znowu do Polski, to musi się wygadać.
Za to oczywiście coś mu się zrobi w szatni, co powiedział. Jak grywałem nawet na niższych troszkę szczeblach i jak grywałem tutaj czy za granicą, starałem się być takim samym człowiekiem od początku i myślę, że takim będę do samego końca. Staram się być cały czas uśmiechniętym i pozytywnie podchodzić do życia. <laughs> Blok defensywny złożony z Jędrzejczyków byłby nie do przejścia. W Legii praktycznie rok czasu grywałem na środku obrony, później na prawej, w reprezentacji na lewej. I ja szczerze mówiąc też sam nie mogę się określić. Po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić. To jest kwestia jednego, dwóch meczy, żeby to wszystko poukładać. Każdy by w tej reprezentacji chciał być i trzeba oddawać wszystko, co się ma dla tej reprezentacji. Trzeba cały czas to podtrzymywać, to co pokazywaliśmy w tych meczach eliminacyjnych i nawet czy towarzyskich, że jesteśmy dobrą i silną drużyną i musimy to podtrzymać do samego końca na mistrzostwach i pokazać się z jak najlepszej strony.